Cześć, witam Was po krótkiej przerwie, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie było mnie prawie 2,5 tygodnia, nic nie nagrywałam, nic nie wrzucałam. Nie będę Wam tutaj opowiadać, dlaczego mnie nie było, co się stało. Wszystko Wam powiem we vlogu, nie będę dzisiaj się na ten temat rozwodzić. Dziś zapraszam Was na haul, czyli na zakupy do domu. Tak, tym razem zakupy do domu. Pojechaliśmy kilka dni temu z Dominikiem po nowe kubeczki na kawę, na herbatę i po pojemniki na cukier i kawę. No i co się okazało, że kupiliśmy więcej rzeczy, standardowo. W pierwszy dzień wyszliśmy ze sklepu z jedną torbą, która jest strasznie ciężka. W drugi dzień wyszliśmy z drugą torbą i jeszcze kilka tygodni temu kupiliśmy dwie rzeczy, które mam tutaj po drugiej stronie. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam do oglądania. Pierwszy zacznę może od tych rzeczy, które kupiliśmy kilka tygodni temu i pierwszą rzeczą, którą Wam chcę pokazać, to jest pojemnik. Pojemnik na mleko. On kształtem przypomina karton, mam nadzieję, że uda mi się to pokazać. On jest ceramiczny, ja go kupiłam w Tesco, ja go widziałam jakiś czas temu, 2 miesiące temu, 3 miesiące temu, nie pamiętam dokładnie. Ja widziałam te właśnie pojemniki ceramiczne w kształcie kartonu na mleko w Tesco, ale one bardzo szybko się wyprzedały. Potem chodziłam, szukałam, ale ich nie było, były inne, ale mi się nie podobały. I właśnie ostatnio, będąc na zakupach, ukazał się właśnie kartonik ceramiczny na mleko. One znowu wróciły do sprzedaży. Są takie wysokie i są takie właśnie przez pół tej wielkości. Naprawdę super wygląda na stole, jak ktoś pije mleko. Ja co prawda nie piję, ale Dominik pije. Fajnie wygląda w lodówce. Na pewno bardzo fajnie też będzie wyglądał, jak się ma gości i właśnie robi się, nie wiem, owsiankę, granole, płatki. Bardzo fajnie wygląda na stole. Bardzo Wam polecam, bo naprawdę super, ja jestem bardzo zadowolona i chyba kosztował 6 euro z tego co pamiętam w Tesco. Kolejną rzeczą, którą Wam chcę pokazać, to jest nasz nowy sprzęt do kuchni, taki malutki, nieduży, nieduży, nic wielkiego. Jest to blender. Kto z Was pamięta mojego vloga, w którym robiłam sobie koktajl i miksowałam te owoce blenderem kuchennym? To po prostu była jedna wielka masakra, że ja od razu nie zainwestowałam w tak cudowny sprzęt. Ja sobie tak utrudniałam nim <laughs> życie, że to się w głowie nie mieści. Do dzbanka na sok, na wodę wsypywałam owoce, miksowałam tym blenderem, ten blender się blokował, ten nóż się blokował, bo jak się dostał lód, no to się blokował, dostał się kawałek mrożonego owoca, blokował się, musiałam wszystko wyciągać, wyłączyć blender, wyciągnąć kawałki owoca, lodu, wrzucić z powrotem i dalej miksować. Masakra, po prostu utrudniałam sobie życie niesamowicie. W momencie, kiedy kupiliśmy ten blender, to jest tylko pudełko, bo blender używamy, to po prostu jest wybawienie. Ja teraz wszystko wrzucę do pojemnika, jednego, drugiego, zmiksuję dla siebie koktajl, zmiksuję dla Dominika, voila, wszystko gotowe. A tutaj było tyle zabawy z tym blenderem kuchennym, Więc jeśli ktoś z Was robi sobie koktajle blenderem kuchennym, naprawdę zainwestujcie w taki blender. Nie musi być tej samej firmy, może być zupełnie inny, to jest nieważne, ale po prostu to było moje wybawienie i oszczędzam teraz swój czas i nie męczę się z blenderem kuchennym. Także kupiliśmy ten. Chciałam kupić ten blender, który pokazywała w swoich prezentach Laura, ale nie mogłam go tutaj nigdzie znaleźć, dlatego kupiliśmy ten. Ten ma co prawda 4 pojemniki, dwa mniejsze, dwa większe i zaraz Wam powiem, te dwa większe mają pojemność 600 ml, a te dwa mniejsze mają pojemność 300 ml. Super się sprawdza, naprawdę świetna inwestycja, jesteśmy mega zadowoleni, pijemy szejki i koktajle codziennie, <laughs> dosłownie codziennie, naprawdę bardzo fajny sprzęt i warty sobie zakupienia, jeżeli ktoś właśnie robi koktajle. Dobra, przechodzimy dalej. Teraz torba rzeczy, które były na moim <laughs> celowniku, czyli kubeczki. 6 kubeczków w kolorze białym. Ja wam tutaj wszystkie wyciągnę, one i tak zaraz powędrują do zmywarki, do mycia. I pokażę Wam tutaj jeden. One są w kolorze białym i to nie jest taki przeciętny kubek. To jest taka wielkość pomiędzy dużym kubkiem a standardową filiżanką. To jest kubek który idealnie nadaje się właśnie do mojego ekspresu, jeżeli chodzi właśnie o wysokość i o pojemność, bo mój ekspres nie robi jakichś mega dużych kaw, on robi taką kawę standardową, więc kawa, spienione mleko, po prostu ideał. I on ma tak bardzo tutaj fajnie zwinięte ucho, no naprawdę bardzo ładnie wyglądają i cena mi się wydaje też bardzo przystępna, bo 4,95. My wcześniej mieliśmy kubki z Ikea. To były te kubki, które są na pewno w kolorze beżowym i w kolorze szarym. Nie pamiętam dokładnie, jak one się nazywają. Pamiętam czy nie pamiętam? Nie, nie pamiętam. Nie będę teraz tutaj wytężać umysłu, <laughs> żeby znaleźć w głowie nazwę tych kubków. Nie, nie pamiętam. Ale one się strasznie zrysowały, one się zrysowały strasznie w środku od mieszania łyżeczką, one się zrysowały też po bokach. Naprawdę nie wyglądały już estetycznie, dlatego stwierdziłam, że te kubki wyrzucimy, a musimy właśnie kupić jakieś nowe kubeczki. A że teraz bardzo często pijemy kawę z ekspresu, no to mówię, takie kubeczki mniejsze nam idealnie się sprawdzą. I tak jak mówię, to jest taka wielkość pomiędzy standardową filiżanką a kubkiem. To nie jest taka typowa pojemność jak kubek. I dwie kolejne, ostatnie rzeczy, które tak jak Wam mówiłam, były na mojej liście zakupowej, to są pojemniki. Pojemniki na kawę i na cukier. W kolorze białym one tutaj, ups, zaraz będę mieć 5 kubków, nie 6. Ale tutaj są metalowe w kolorze białym, a przykrywka jest drewniana. I one są większe, bo te, które ja mam, one również są zniszczone, bo one już mają chyba z 4 lata, są porysowane. Myśmy też je myli w zmywarce, co nie powinno mieć miejsca, ale miało. Także tu mi wejdzie na pewno kilo cukru, tutaj do drugiego zmieści się cała kawa do Dominika. Tamte były niższe, mniejsze, I nie do końca byłam zadowolona, ale stwierdziłam, no jak już kupiłam, to będziemy je używać, a jak po prostu z czasem się zniszczą, to po prostu wyrzucę i kupię inne, a przede wszystkim, żeby były większe. Także udało mi się kupić te pojemniki, bardzo się cieszę. I każdy ten pojemnik kosztował 11,95, także to są pojemniki. Pierwsza torba pusta i przechodzimy do następnej. Aha, będąc jeszcze w Harvey Norman ostatnio, powiem Wam, że nie zaszalałam, jakoś nic ciekawego nie wpadło w moje oczy. Kupiłam takie fikuśne rureczki biało-różowe i seledynowo-różowe, bardzo fajnie będą wyglądać na pewno z koktajlem. I paczuszka jedna kosztowała 1,96. I kupiłam właśnie taką tabliczkę za euro 80. Ona tutaj można pisać na niej kredą i będę pisała operatorowi, jak zasłuży, kocham Cię. <laughs> Nie, kupiłam taki bajer, ja wiem, czy nawet na Instagramie coś wrzucić i opisać, no nie wiem, kupiłam, bardzo mi się spodobała, więc kupiłam euro 80, to jeszcze nie majątek. Kolejna rzecz, jeżeli chodzi właśnie o dodatek do mieszkania, to jest taki fikuśny, nie wiem, no świecznik, podstawka, to nie jest wazonik, to jest właśnie pojemnik na ten większy tea light, ten większy podgrzewacz. Ja to również widziałam właśnie w sklepie, jak to się paliło, wyglądało przepięknie, a że moje pojemniczki w gwiazdki już zostały spakowane, no bo już jest po świętach dawno, więc stwierdziłam, że też będzie bardzo ładnie wyglądał na stoliku kawowym, właśnie koło mojego wazonu, na tej mojej szarej tacy, także takie oto cudo na tea lighta większego. I ten pojemnik kosztował 9,95 i bardzo ładnie, przypuszczam, będzie przepuszczał światło świecy tutaj właśnie w tych takich łezkach. Także taki bajer do mieszkania. I przedostatnie rzeczy to będą tace, 4 tace, już taka edycja bardziej wiosenno-letnia, w takim jasnym kolorze, one tak się prezentują. One bardzo ładnie wyglądają na stole, bo ja już robiłam pierwszą przymiarkę, co prawda są z metkami, ale przymiarka już była. A te ciemne właśnie sobie schowam. No bo już się robi, dni są już coraz dłuższe, już słoneczko bardziej świeci, już wiosna do nas idzie, mam taką nadzieję. Także one będą bardzo ładnie wyglądały w tym okresie właśnie wiosenno-letnim na stole. Także 4 tace i ta taca jedna kosztowała, jest cena, jest 3,95. Dobra. I 3 ostatnie już rzeczy to będą świece, które są cholernie ciężkie. Tu jest świeca największa, najwyższa i najgrubsza. I ona idealnie właśnie pasuje kolorystycznie do mojego salonu, bo mój salon, ściany są właśnie może w 2 tony jaśniejsze niż ta świeca, więc będzie bardzo ładnie ta świeca wyglądała. Oprócz tej jednej świecy największej mam też taką średnią, bo to będą właśnie 3 świece stały na tacy.
I ja sobie już tutaj je ściągnę. I ostatnia świeca, która jest z nich wszystkich najmniejsza, to jest właśnie taka świeca. No ja Wam spróbuję to pokazać, jak ja je wszystkie trzy tak połączę. Naprawdę wyglądają ze sobą bardzo, bardzo ładnie. Czy ja to podniosę? Mam nadzieję, że tak. O! Tak to wszystko się prezentuje, naprawdę wyglądają bardzo ładnie. Nie wiem, czy będę je palić, czy nie, czy to będzie tylko element dekoracji, zobaczymy, ale właśnie tak kolorystycznie idealnie pasują do mojego salonu, więc je zakupiłam. One były przecenione, nie pamiętam, one chyba kosztowały naprawdę half price, chyba połowa ceny, nie pamiętam, w każdym razie one były z wyprzedaży. I tyle! Pusta torba! Wszystkie zakupy. No, było małe ups. Mój storczyk tutaj obok, który kwitnie, zostałby zasłonięty torbą, ale nie, wszystko w porządku. Więc to są moje zakupy, mój pierwszy filmik po przerwie. Wracam do Was, wracam do nagrywania, będą się pojawiać kolejne filmiki, mam taką nadzieję, wytrzymajcie mocno kciuki. Czekam na Wasze komentarze pod spodem, co Wy ciekawego kupiliście, kupiłyście sobie do domu, albo co macie w planie sobie kupić, czy też blendujecie w swoje koktajle blenderem kuchennym, takim jak ja to robiłam. Także czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!